Hej, dzisiaj dla Was przygotowałem problemy Steamu z PayPalem, do tego strajk przeciw Microsoftowi, a na koniec R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt palą komputery. Tu Bolko siedem, a to moje newsy. Valve ma kolejny problem z płatnościami. Tym razem chodzi o PayPal. Po tym jak Mastercard i Visa wymusiły na Steamie usunięcie gier dla dorosłych, które im się nie podobają, okazuje się, że PayPal również ma z tą platformą jakiś problem. Jeden z użytkowników Reddita poinformował, że próbował zapłacić używając PayPal za jakąś grę używając swojej waluty i nie mógł. Informacja na Steamie mówi tyle, że obecnie PayPal będzie tylko i wyłącznie przyjmował płatności do Steama w kilku walutach. Mówię tu o funcie, euro, amerykańskim dolarze, australijskim oraz japońskim jenie. I oczywiście większość użytkowników w Polsce, jak i też na świecie i tak płaci w tych walutach, ale warto zaznaczyć, że taka sytuacja ma miejsce. Według PayPala wynika to z takiego faktu, że przejęli jakiś tam bank, który nie chce przyjmować płatności w innych walutach z platformy Steam. Ale wiele osób spekuluje, że jest to bardziej związane z faktem, że PayPal nie chce mieć podobnych problemów, jakie miało Visa i Mastercard związane z aktywistami, którzy są oburzeni na niektóre gry dla dorosłych i nie tylko. Na koniec dnia warto sprawdzić, że ile macie kasy w PayPal. Jeżeli jest taka możliwość, ja bym zalecał usunięcie tej kasy stamtąd, jeżeli kupujecie za to gry na Steamie, ponieważ obecnie jest te pięć walut dostępnych, ale kto wie, co się wydarzy w kolejnych miesiącach. Wyobraźcie sobie, że sprzedaliście nerkę, żeby kupić R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Dostaliście grafikę i teraz możecie w końcu zagrać w fantastycznego Battlefielda szóstego, przynajmniej w otwartą betę. Uruchamiacie grę, a po chwili wasz komputer zaczyna się palić. Dosłownie. Nie mówimy tutaj o kablach zasilających, ale o samej grafice. Taką sytuację miał pewien gracz z Tajwanu, którego grafika stanęła po prostu w ogniu. Za tą sytuację de facto by odpowiadał wadliwy tranzystor lub też wada produkcyjna przez Zotaca, który stworzył tą konkretną kartę graficzną. Ale warto to zaznaczyć, że od początku ta seria kart graficznych ma potężne problemy z topieniem, jak i paleniem się. Jeżeli nie kable de facto zasilające, to złącza zasilające. Jeżeli nie złącza, to teraz tranzystory. Na czym się to zakończy, jeszcze nie wiemy, ale zakładam, że niedługo dowiemy się, że złącza P C Express zaczynają się topić, ponieważ grafika ciągnie za dużo energii.
Niektórzy pracownicy Arkane Studios postanowili wyjść na ulicę, żeby rozpocząć protest przeciw Microsoftowi. I sądzicie zapewne, że dotyczy on zwolnień, które Microsoft dokonał w zeszłym miesiącu. Mylicie się. Protest we francuskim oddziale, de facto w siedzibie głównej tego dewelopera, który odpowiada za takie gry jak Dishonored czy też Dishonored dwa, dotyczy tego, że Microsoft współpracuje z rządem izraelskim, a pracownikom, niektórym pracownikom to się nie podoba i żądają, by ten moloch ze Stanów Zjednoczonych zaprzestał. Sytuacja o tyle jest zabawna, że nie będziemy tutaj wchodzić w temat polityczny, ale sam fakt, że miesiąc temu Microsoft zwalni-, zwolnił całą masę osób i jakimś cudem przeoczył tych. Ciekawi mnie, czy kolejna fala zwolnień dotknie to studio, czy nie. Zakładam, że tak. A teraz czas na szybkie newsy. Drama dotycząca Subnautiki dwa trwa dalej. Tym razem Krafton wyprowadza mocny kontratak i pozywa założycieli studia, stwierdzając, że ci próbowali na siłę wymusić wydanie tytułu, mimo że nie był gotowy, by uzyskać dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów premii. Do tego w pozwie stwierdzają, że ci, gdy opuszczali de facto studio, zajumali dane, do których nie mieli prawa. Teraz czekamy na odpowiedź deweloperów, jak i też sądu, ale wydaje się, że ta sprawa szybko nie zakończy się. Jeżeli ktoś czekał na Crimson Desert, czyli grę od twórców Black Desert Online, to muszę Was rozczarować. Tytuł ten miał się pierwotnie pojawić na koniec tego roku, ale został przesunięty na pierwszy kwartał przyszłego. Nie wiemy dokładnie dlaczego, ponieważ ta informacja, informacja pochodzi z raportu finansowego Pearl Abyss. Tam jest tylko napisane, że chodzi o to, by tytuł ma, miał większy sukces i długoletność i dlatego też studio zadecydowało się, że opóźnią grę. Według mnie jest to dobry krok. Jeżeli bardzo, bardzo chcecie zagrać w Crimson Desert, zagrajcie w Black Desert Online. Tytuł jest bardzo podobny. Dobra informacja dla graczy pecetowych Monster Hunter Wilds. Dyrektor tej gry wypowiedział się właśnie na temat optymalizacji na naszej platformie. Stwierdził, że kolejne patche, które będą to poprawiać, są już przygotowywane, a do tego, żeby ludzie się nie bali, powiedział, że tego typu patche będą rozwijane nie tylko w tym roku, ale również w przyszłym, ponieważ podchodzą na poważnie do tego tytułu i chcą go rozwijać długoterminowo. Informacja jest bardzo dobra, aczkolwiek mocno P R-owa. Miejmy nadzieję, że Capcom dotrzyma słowa.
InZoi, czyli tak naprawdę jedyny prawdziwy konkurent dla Simsów, który został w becie wydany w tym roku, poinformował, że w przyszłym roku dostaniemy ten tytuł na PlayStation pięć, a do tego według Kraftonu gra może się pojawić również na Xboxie. Mnie osobiście mocno to nie rusza, aczkolwiek śledzę ten tytuł, dlatego że jestem bardzo ciekawy, czy uda im się powalczyć z The Sims. Na chwilę obecną nie wygląda to za różowo, ale jeżeli spojrzycie na update'y, to widać, że studio nie porzuciło gry, a ciągle ją rozwija. Krafton najwyraźniej chce długoterminowo inwestować w tą grę i miejmy nadzieję, że wyjdzie coś z tego, by gracze, którzy lubią The Sims, mieli prawdziwą alternatywę. Otwarta beta Battlefielda sześć nie tylko pali karty graficzne, ale również najwyraźniej podnosi o prawie pięć procent ceny akcji E A. Taki wzrost odnotowały te akcje podczas poniedziałkowego otwarcia. Jak widać, jeden tytuł może mocno zdominować nawet takiego molocha jak Electronic Arts. I na dzisiaj to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, lajka, komentarz oraz podbicie. Bye bye!